Nie wiem, czy
Ty się nie mądruj, przygotowuj się do drugiego lotu. Kolejnego lotu.
Weź mu z fasa, Romek.
O tak, myślałem, że z wątroby.
No teraz jak prawdziwy leci.
Ciutkę za szybko. Jak będzie lżejszy, to...
<laughs> My tam hebluje za uchem znowu.
Co?
My tam Krzysiek hebluje za uchem znowu.
Widzę, że Jasiek ma bardzo pochylony, goni go. Jak popatrzysz na nas.
Kurde, starałem się po tym po prostu trzymać prędkość i nie, no nie.
Jest dobrze, dobrze jest, tylko Jasiu uciekał, wchodził, no to go pierdalałem, jak zaczął cię trzymać tam tym lewym zakręcie, to całkiem dobrze wyszło.
Wszedł wewnętrzną. Tak. Tak, tak.
Tam żeście już rysowali całkiem dobrze, a z wiatrem jest jak jest.
Tak.
Po prostu musisz niżej, nie drzeć do góry z wiatrem.
Aha, ty ci z wiatrem go dusi.
Musisz go niż, iść ty niżej, żeby prędkość nabierać, no bo jednak tam coś jest dużo.
Mhm. No, daleko.
To nie, co ty tu przesmaruje w pizdu.
Dobrze, dobrze, nie, on doleci, spal, on ma za dużą doskonałość.
Tylko nie włączaj hamulców, kurwa, bo ładnie leci. Nad trawą, kosiakiem, panie pilocie.
Nie, bo będzie miał prędkość.
No, patrz, pa, lecimy, panie Janie,
Du...
Dobrze, i teraz zostawić.
lecimy. To nie na nas. Lecimy bez górek, panie pilocie. Bo kurwa, bez górek, panie pilocie, kurwa, bo... O, no, no, proszę, pięknie.
Zostawić, pięknie. Tylko dlaczego po autach od razu?
Teraz se możesz hamulce. O, widziałeś?
Ale na koło, Jaśku, na